Witam wszystkich, z tej strony Adam. Jestem właśnie po pracy. Zaraz wyskakuję na magnes neodymowy. Zobaczymy, co wypadnie. Pierwszy raz będę rzucał w Anglii, więc lecę. No i jestem już koło rzeki. Trochę pobłądziłem, bo nie znam tych terenów. Teraz trzeba wymyślić, jak się dostać na dół, żeby tutaj sobie pod mostem porzucać. Tu coś może być. Dobra, lecę. Znalazłem wejście. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. <laughs> Nie w tą rękę wziąłem kamerę i nie miałem dostępu do hamulca. O, jest jakiś wędkarz. Trochę lipa, bo nie dam rady sobie, nie chcę mi przeszkadzać. Dobra, mam miejscówę. Wędkarze nic nie mają przeciwko, żebym sobie poszukał po drugiej stronie mostu. Więc wyciągam magnesik i pierwszy zarzut z wami. No, chyba coś mam. A, patyk. Muszę tu trochę uważać, bo tu jest obite blachą. No ale pierwszy fan to są jakieś druty. Trochę za cienko. O! Mam coś większego. Idzie. Wielka rura. A nie rura. O, spadła. No i mam pierwszy konkretniejszy fant. Z dwa metry ma. Odkładam grzecznie to tu i lecę dalej. No i kolejny niezły kotlecik. Taki kawał rury.
No i kolejne fanty. Wybaczcie mi, ale zapomniałem przekręcić mikrofonu w moją stronę. No i pewnie będzie słabo mnie słychać. Drucik, jakiś odłamek. Ciężko to odchodzi. Dobra, poza kamerą to wyciągnę. Odłamek. No i kolejny fat, fant, drucik. Kurczę, nie wiem czemu wcześniej nie chodziłem. No i kolejna blacha, tym razem cienka. No i jest kolejny odłamek. Ogólnie dajcie znać, czy wam się to podoba, czy jest sens to nagrywać, czy po prostu mam sobie sam chodzić i po prostu tego nie nagrywać. Zaczepiło mi się coś większego, postaram się to na kamerze wyciągnąć. No i jest spora łopata. Nic nie widzicie. Potrzebna mi jest latarka. Już wam ją pokazuję. O. Spory kawał ciężkiej łopaty. Dobra, rzucam dalej. No i kolejne fanty. Drucik i blaszka. Drucik do reszty. A blaszkę zaraz pokazuję. Czego sobie, ale bez haczyków. No i kolejny fant. Duży hak. Długo już nie porzucam, już ciemno się robi. Trochę za późno wyszłem. Ale cóż, wypad to wypad. No i kolejne fanty. Teraz dwa haczyki. Jeden malutki, malutki. Nie wiem, czy go zauważycie. I drugi trochę większy. O, stoją na sztorc dwa. No i ostatnie fanty, bo już jest za ciemno. Kapsel, te, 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 od segregatora, te. To trzyma papiery, ten mechanizm cały, jakaś żyłka. O. No dobra, wychodzi na to, że muszę <laughs> uciekać. No to ja nie wiem, czy będę coś dogrywał do tego, czy to starczy. Raczej wątpię, że to starczy, ale ja lecę do domu i widzimy się przy następnym.
No i mamy drugi dzień. Też już jest dosyć późno. Mam gdzieś z dwie godzinki. Rozbijam się i będę rzucał. Pierwszy rzut i już jest kotlecik. A tu leży sobie krzesełko. Raczej je wyłowię, po co ma siedzieć w rzece. O, kotlecik puścił. Wygląda jak miecz. No, ciężko tak z kamerą, ale damy radę. O, ostre coś. Jeszcze tu jakiś zło. Bateria w kamerze mi padła, ale zawsze mam zapasową i drugi aparat. Nie wiem, czy to się nagrało, bo czasami jak padnie kamera, to po prostu tracę ten nagranie. No to taki kotlecik wyszedł. No i teraz wyciągnę te krzesełko. No i, no i jest krzesełko, jest gdzie siedzieć. Odstawię je gdzieś tutaj, koło tej wielkiej belki. No i kolejna dawka złomu, sporo tu tego. Jakieś śruby, nie śruby, druty, gwoździe. Teraz jakieś nakrętki duże, gwoździe i mał muszla się przy okazji złapała. No i stało się to, to czego się obawiałem. Mocuję sobie kamerę na stałe, żeby mi przypadkiem nie wypadła. I zaglądamy, co się tam dzieje. Hehe, magnesik. Kurczę. Jak go odczepię, to będzie dobrze. Ech, ciężko jest. Muszę coś wykombinować. Ech. Nie no, masakra. Dobra, z kamery to tu nie poszaleję, spróbuję go odczepić. Magnes udało się odczepić, nie było łatwiej i jest kolejna porcja fantów. Gwóźdź, kapselek i jakaś podkładeczka. Jest i mały haczyk. Zdejmę go. O. Zahaczyło się coś dużego. No i postaram się to wyciągnąć na wizji. No ciężkie. No bo mi się tak wydaje. Nie no, ciężkie jest. Co to jest? Co to jest? Jakiś kawał blachy wielki. To ciężkie jest.
No co tam, próbuję. Sorry, że tak trzęsę, ale jakoś muszę trzymać kamerę. No i mamy kotlecika. Ktoś gwiżdże na mnie. Jest kotlecik, a kamień też magnetyczny? O, kotlecik i gwóźdź. Ładnie. No i jest kolejny haczyk. Ten jeszcze dałoby radę um użyć. Zaraz go zdejmę. O. Oprócz tego gwóźdź. Ała. No. Ładny haczyk. No i jest kolejny, tym razem duży. No i wywowił, wyłowiłem teraz kartonik. A w kartoniku pewnie nic. O nie, małże się schowały. A coś jest? Jest drucik. Kolejny haczyk do kolekcji. Przenoszę się tam, gdzie ci wędkarze wczoraj byli. Może jakieś blachy pogubili. Blach nie ma, ale są dwa kolejne haczyki. E, wróciłem już pod most. Tam za wiele nie było. Tu jest takie coś, kapselek i parę haczyków. Już nie będę wam tych haczyków pokazywał, bo trochę za dużo ich. No i znowu coś jest na magnesie. Co to jest? Śruba. A oprócz śruby? E, drobinki tylko. No i właśnie widzę, że mam znowu mało baterii. Chyba drugiej baterii zapasowej nie naładowałem. Zrobię rzut przy was. Jak mi padnie bateria, najwyżej będę zwijał, chyba że coś znajdę. To nagram drugą kamerą, ale jakość dźwięku będzie słaba. Kajakiem sobie płyną.
No, jest trochę złomu. Co tu mamy? O, nabój. Taki do syfonu. O, jakieś kółeczko. Druty. Więcej drutów. Kapselek z Desperadosa. No i drobnica. No i znowu coś na magnesie. Niedużego, ale jest. I mamy drut i gwóźdź. No i super, chyba straciłem magnes. Zaczep, że cholera, po, popróbuję od boku to jakoś chwycić, może odpadnie. No bo taki duży kawał, że nie mogę wyciągnąć. Ach, dobra, ja będę się tu zmę- tym męczył. No i po magnesie. Nie jestem teraz przygotowany, żeby pływać, bo będę wracał mokry. Gdzieś go schowam. Tutaj linę przywiążę do ty- tego kawałka łopaty. I gdzieś schowam może o tam. I którego dnia może po niego przyjdę. Ajajaj. No, no dobra, nieważne, trochę złomu było. <laughs> Było jak było, ale straciłem magnes. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.